Zapytam wprost. Małgorzata Więcek-Cebula.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Tomasz Gromala, wójt Lipnicy Murowanej, gminy, gdzie powstają najwyższe w Polsce palmy wielkanocne. Dzień dobry, panie wójcie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie wójcie, czy ma pan przecieki, ile będzie miała najwyższa palma w tym roku?
No niestety nie, nawet wójt takich przecieków nie ma, bowiem wykonawcy najwyższych palm zawsze ten wątek trzymają w tajemnicy, tak, do ostatnich chwil, kiedy przyniosą palmę na rynek i jest ona mierzona.
W wielkiej tajemnicy. Ale poprzeczka te kilka lat temu została postawiona dość wysoko, trzydzieści siedem, nawet ponad trzydzieści siedem metrów. Myśli pan, że uda się pobić ten rekord?
Pewnie pokonywanie rekordu będzie bardzo trudne, ale wydaje się, że wykonawca tej palmy, skoro miał patent na taką wysokość, pewnie ma pomysł na to, jak ją, jak ten swój rekord jeszcze pokonać. To, czy się uda, to jest też wypadkowa wielu, wielu czynników różnych, obiektywnych, które mają na to, na to wpływ, jak chociażby w tym roku pogoda. Dostępność do wikliny, bo słyszeliśmy, że z tym był pewien problem i to może być na przykład przeszkoda, ale tak jak mówię, wykonawcy palm trzymają swoje dzieła w tajemnicy i kto wie.
I zobaczymy w niedzielę. Panie wójcie, konkurs wraca po trzech latach przerwy. Najpierw nie odbył się ze względu na pandemię, później rok temu był, ale bez udziału publiczności. Teraz miejmy nadzieję, odbędzie się bez żadnych przeszkód. Rozumiem, że przygotowania trwają pełną parą, idą pełną parą.
Tak, tak, chcemy wrócić do tej formuły z dwa tysiące dziewiętnastego roku i lat wcześniejszych, czyli konkurs z publicznością, z kiermaszem wielkanocnym, z wszystkimi wydarzeniami towarzyszącymi, więc w pełnej formule, miejmy nadzieję przy pełnej publiczności, którą serdecznie od kilku dni zapraszamy do Lipnicy Murowanej.
Mhm. Jeszcze kilka dni temu na naszym terenie Wielka Śnieżyca. Teraz na szczęście zrobiło się już wiosennie. A sprawdzał pan pogodę na niedzielę? Jak to będzie wyglądało?
Od wielu lat nie sprawdzam pogody na niedzielę, ponieważ niedziela palmowa rządzi się swoimi prawami i niejednokrotnie zdarzało się tak, że mimo kiepskiej aury akurat mieliśmy takie okno pogodowe na nasze wydarzenie.
Palmową.
Czasami nawet było to pół dnia, które, które pozwoliło przeprowadzić konkurs i całą uroczystość w pięknej pogodzie, atmosferze. Ale też muszę powiedzieć, że zdarzały się lata, kiedy ta pogoda była może troszkę gorsza, komplikowała, ale mamy już stałych bywalców, którzy niezależnie od pogody przyjeżdżają do Lipnicy Murowanej, czekają na to przedsięwzięcie cały rok i ta pogoda ich nie zaraża.
Mocno komplikowała, prawda? Hmm. Panie wójcie, ale bywały takie konkursy, kiedy no, były przez różne rzeczy skomplikowane troszeczkę, takie lata, kiedy, nie wiem, była wielka wichura, był śnieg, tak? Pamięta pan takie sytuacje?
Tak, i pamiętam takie sytuacje jako, Jako, jako młody chłopak, mieszkaniec Lipnicy Murowanej, pamiętam takie sytuacje już jako organizator. Faktycznie, no, zdarzało się, że aura mocno krzyżowała plany i to na różny sposób. Pamiętne lata, które są, które są wspominane, to rok dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty trzeci, czy też rok dwa tysiące trzynasty, kiedy już jako organizatorzy zmierzyliśmy się z bardzo trudną sytuacją.
Mhm.
Tuż przed Niedzielą Palmową, po obfitych opadach śniegu, wywoziliśmy śnieg z rynku ciężarówkami.
Mhm.
Wydawało się, że jesteśmy przygotowani. Z piątku na sobotę potężna nawałnica, potężne opady śniegu, które spowodowały, że ponownie trzeba było uruchomić ciężki sprzęt, odśnieżyć wszystkie uliczki, cały rynek i znowu, tak, i znowu ciężarówką wywozić ten śnieg z rynku.
Już w ostatniej chwili
Mamy to udokumentowane, ale to nie był koniec atrakcji, ponieważ jak wysprzątaliśmy pięknie rynek, w nocy przyszedł mróz minus dwadzieścia pięć stopni i rano mieliśmy na płycie rynku lodowisko. Więc strażacy rozpoczęli od posypywania solą, natomiast był piękny, słoneczny dzień, mimo że temperatura oscylowała w okolicach minus pięciu stopni. Potężna frekwencja, duża ilość osób, która się nie zaraziła. Ale to śnieg. Natomiast chyba najdziwniejszym konkursem, najbardziej przewrotnym był konkurs z dwa tysiące trzeciego roku, nazywany do dzisiaj konkursem złamanych palm, bowiem i pogoda, i, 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 i różne uwarunkowania, które się pojawiły, spowodowały, że cztery palmy ponad dwudziestometrowe w czasie stawiania złamały.
się złamały. No bo właśnie tutaj zatrzymajmy się na chwilę przy tym, panie wójcie, wykonanie palmy to połowa sukcesu.
Jak wiemy,
Druga połowa to postawienie, a to jest trudne zadanie.
tak, tym bardziej, że regulamin zakłada, że palma może być zakwalifikowana do konkursu i wziąć w nim udział po zmierzeniu, kiedy leży, ale finalnie po jej postawieniu. Więc musi być postawiona i musi, musi stać w całej swojej pełnej, pięknej krasie. Niestety tak się zdarzyło, że te właśnie cztery duże, ponad dwudziestometrowe palmy się złamały i zostały ponownie zmierzone do tej wysokości, w której się złamały.
I wtedy, z tego co sobie przypominam, chyba Państwo utworzyli dodatkową kategorię palm złamanych?
Na ten konkurs, na ten jeden, jedyny konkurs.
Na ten konkurs, tak.
Powiem szczerze, w późniejszych latach już uniknęliśmy takich nieprzyjemnych sytuacji. Nieprzyjemne, ponieważ to wielkie rozczarowanie publiczności, ale to są takie dramaty tych wykonawców, którzy ze swoją rodziną przez kilka tygodni przygotowują to dzieło, bo nie każdy potrafi wykonać tak wysoką palmę i mimo ich y, trudu, wysiłku, zabiegania o, o, o budulec, o materiał, ten czas pracy włożony, tej palmy się nie udało postawić. Ale tak jak pani redaktor zauważyła, została wtedy stworzona osobna, specjalna kategoria, aby docenić tych, którzy te wysokie palmy y, wykonywali, a znają czerwoności.
A ile osób zwykle za tych dobrych czasów przyjeżdżało do Lipnicy Murowanej w Niedzielę Palmową?
Ciężko jest określić, ponieważ lipnicki rynek ma swoją określoną pojemność i nie da się mierzyć ilości osób tą, tą pojemnością rynku, ponieważ od samego rana następuje rotacja.
Mhm.
Więc te osoby na lipnickim rynku nie przychodzą i nie są tam cały czas, tylko rotują, a każdego roku długość pobytu w Lipnicy za to się wydłuża, więc niektórzy przyjeżdżają wcześniej rano, drudzy przyjeżdżają w okolicach mszy, specjalnie na mszę, niektórzy przyjeżdżają na ogłoszenie wyników konkursu, a niekiedy niektórzy przyjeżdżają całkowicie po południu, kiedy już część osób wyjeżdża, pozostali się pojawiają, więc kiedyś konkurs, uroczystości, wydarzenie trwało do godziny czternastej, piętnastej, dzisiaj to jest nawet osiemnasta, dziewiętnasta, a niektórzy chcą przyjechać nawet porą wieczorową, zrobić sobie zdjęcia właśnie w takim, w takim czasie, kiedy ten klimat na rynku jest piękny.
Już na prawie pustym rynku. Mhm.
Tak, więc te, te, te rzesze napływają cały dzień. My z poziomu rynku, z poziomu organizatorów nie widzimy tego na ogół, co się dzieje na peryferiach, ale tu z informacji od służb porządkowych wiemy, że nawet do pięciu kilometrów na drogach wojewódzkich, powiatowych tworzą się korki, gdzie mieszkają, przybywający do nas zostawiają swoje samochody i idą na nogach do centrum, więc to pokazuje skalę tej ilości osób, które w tym dniu odwiedzają.
Mhm.
Nie będą powtarzać.
Mamy tutaj na stoliku palmy z Lipnicy Murowanej. Proszę zdradzić, z czego taka lipnicka palma powinna być wykonana.
No, lipnicka palma, no to przede wszystkim wiklina.
Mhm.
Przede wszystkim wiklina, misterne ułożenie e, tych witek wiklinowych w sposób estetyczny, wiązanych także wikliną.
Bez żadnych sznurków.
Dodatkowo bez żadnych sznurków. Sznurek naturalny może być wykorzystywany do zamocowania kwiatów, natomiast nie wolno stosować do wiązania palmy sznura, nie wolno stosować drutów, gwoździ, różnych innych elementów, nazwijmy to wspomagaczy, więc naturalny materiał, trawa stawowa do zdobienia, bibuła, ewentualnie wstążki, suszone kwiaty, bo też, też wykonawcy stosują taki, taką formę zdobienia, więc przy tych niewysokich palmach w tak naturalny sposób.
Mhm.
Oczywiście te najwyższe wspomagane są tutaj tyczką, czy jak niektórzy mówią, żertką świerkową.
Mhm.
Komisja konkursowa bada i ocenia oczywiście.
Sprawdzę. Mhm.
A to też jest element kunsztu robienia dużej palmy, ponieważ no, ta żertka ani nie może być zbyt sucha, bo by się złamała, nie może być zbyt mokra, bo ta palma by się w nienaturalny sposób mocno wyginała, więc też odpowiednio wcześniej ją trzeba przygotować.
Mhm.
To nie może być wielki, że tak się wyrażę kolokwialnie, klocek, bowiem regulamin zakłada, że u podstawy wykonawca palmy powinien objąć ją obiema dłońmi i taką, taką grubość powinna mieć ta palma.
Mhm. Mhm. Panie wójcie, dla Pana ten konkurs ma taki wyjątkowy charakter, wyjątkowe znaczenie. Nie tylko dlatego, że jest Pan gospodarzem gminy, w której się odbywa, ale też dlatego, że pomysłodawcą samego konkursu, który w tym roku ma sześćdziesiątą trzecią odsłonę, był Pana dziadek.
No tak, tak. Mój dziadek Józef Piotrowski w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku zainicjował konkurs w sytuacji, w której no, tradycja zaczynała zanikać. Potrzebny był impuls, potrzebny był pomysł na to, żeby tą tradycję ocalić od zapomnienia, a nawet ją wzmocnić. No dzisiaj z perspektywy czasu widzimy, że, że, że to był pomysł trafiony w dziesiątkę, który nie tylko ocalił tradycję, ale wydaje mi się, a nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą, że spełnił jedno z największych marzeń mojego dziadka, marzenie o tym, żeby Lipnica Murowana była słynna, żeby była sławna, więc nie był to cel numer jeden, bo, bo, bo celem numer jeden faktycznie było to zachowanie tradycji. Dziadek pełnił funkcję społecznego opiekuna zabytków w Lipnicy Murowanej. Przecież był sołtysem, był prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej, więc piastował wiele, wiele funkcji, które powodowały, że angażował się praktycznie w każdą dziedzinę życia, ale zawsze marzył o tym, żeby o Lipnicy było słychać, żeby było dobrze słychać, żeby do Lipnicy przyjeżdżali zacni, szczególni goście, których już miał okazję witać na lipnickich rynku, jak chociażby ministrów kultury, czy przedstawicieli wielu instytucji, czy mediów, co na tamte czasy było, było, było wyjątkowe, jak chociażby przy pierwszym konkursie, kiedy przyjechała Polska Kronika Filmowa i zarejestrowała ten pierwszy konkurs, który w archiwach przecież, przecież zarejestrowany jest.
Mhm. Cały czas się znajduje. Mhm.
Więc myślę, że ten cel taki uboczny został osiągnięty. No, powiem, może nieskromnie, ale któż dzisiaj nie zna Lipnicy Murowanej z jej palmami? Jeśli nawet nie jesteśmy kojarzeni w skali kraju jako Lipnica Murowana, ale już gdzieś się udajemy, mówimy, my jesteśmy z tego miejsca, gdzie są najwyższe palmy w Polsce, to już każdy lokalizuje i wie, że to ta mała miejscowość w Małopolsce.
Z całą pewnością, tak, z całą pewnością tam jest. Tak jest. A czy pan przygotowuje też palmy w waszej rodzinie dzieci, czyli prawnuki pomysłodawcy, a pana dzieci przygotowują?
No tak, może nie takie wysokie, ale, ale takie do poświęcenia przygotowujemy. Można powiedzieć adekwatnie do, do wzrostu dzieciaków. Każdy, każdy ma swoją palmę, którą, którą święcimy, więc no tak, no, trzeba tą tradycję kultywować w tym małym wymiarze. Z drugiej strony nasz konkurs od wielu lat ewoluował i też mamy wiele kategorii. Duży nacisk kładziemy też na kategorię palm dziecięcych, więc wszyscy, wszystkie rodziny, które robią palmy małe, że nie umią robić tych dużych, może nie mają warunków do tego, prawda, mogą się także zgłosić do konkursu i, i, i wzmocnić ten przekaz związany właśnie z tą tradycją i z umiejętnością wyplatania tych naturalnych lipnickich, lipnickich palm.
Na zakończenie proszę jeszcze powiedzieć, dlaczego warto przyjechać do Lipnicy Murowanej właśnie w Niedzielę Palmową?
Z perspektywy tych trzech lat, tych nietypowych lat, widzimy, że jest ta tęsknota, jest ta potrzeba spotkania i z tą lipnicką tradycją, z tą lipnicką kulturą, która jest prezentowana także na scenie przecież poprzez rodzime zespoły, nasze zespoły obrzędowe, grupy obrzędowe, orkiestry.
Przerwy.
Wspomagamy się także i gościmy przedstawicieli zespołów regionalnych także z naszego regionu, chcemy ich także promować. Więc ta otoczka tego, tego, tego folkloru na rynku, ze sceny, wsparta kiermaszem wielkanocnym, wiemy dzisiaj jest pewna moda, którą, tak można powiedzieć, myśmy w jakiś sposób już wiele, wiele lat temu wyprzedzili na rękodzieło, na tradycyjne, lokalne produkty, wędliny, chleby, miody i wiele, wiele innych produktów, które się pojawiają.
Na rękodzieło, na takie przysmaki lokalne.
Tym chcemy gościć wszystkich tych, którzy przyjeżdżają. Chcemy pokazywać lipnickie palmy, lipnickie palmy, które niejednokrotnie wychodziły także poza Lipnicę i promowały region, promowały, promowały Polskę, chociażby w Pałacu Prezydenckim w Warszawie, w Teatrze Narodowym w Warszawie, czy też trzy lata temu nasze palmy zdobiły halę na Forum Ekonomicznym w Krynicy. Tak więc promując się na zewnątrz, chcemy też pokazać to piękno Lipnicy Murowanej, jej tradycji od środka, od wewnątrz. Zawsze zapraszam do Lipnicy Murowanej na Niedzielę Palmową, zapraszam na weekend, na wakacje, zapraszam na zawsze.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko faktycznie zaprosić na Niedzielę Palmową wszystkich naszych czytelników, a także wszystkich mieszkańców powiatu bocheńskiego i brzeskiego. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz zapraszam, dziękuję bardzo za rozmowę.